Witam Was serdecznie w moim pierwszym filmie w nowym roku. Chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować mój sylwestrowy strój dnia. Jest on dosyć nietypowy, ponieważ mam na sobie tą samą sukienkę, którą miałam w Sylwestra w 2010 roku. Więc tutaj przez te ostatnie 3 lata no moje ciało się zmieniło, bo jak nie wiecie bądź wiecie, urodziłam dziecko, więc tutaj pracuję nadal nad swoją sylwetką, więc sami ocencie, w którym roku w tej sukience wyglądałam lepiej. Zanim przejdę jednak do omówienia dokładnie sukienki, pokażę Wam mój makijaż. Jest on granatowo-bordowy, zaznaczyłam tylko górną powiekę, przez co oko ma nieco inny kształt. Jeśli chodzi o usta, zaaplikowałam na nie moją jedną z ulubionych pomadek, która idealnie sprawdza się na imprezy. Jest to pomadka utleniająca z Celi i jest ona fajna pod tym względem, ponieważ utrzymuje się na ustach bardzo długo i po zaaplikowaniu nadaje ustom taki naturalny, lekko zaróżowiony kolor. I tak naprawdę nie musimy poprawiać tej pomadki w ciągu wieczoru, ponieważ ona ładnie się utrzymuje i nie zjada się w przeciągu godzin, więc pod tym względem jest bardzo wygodna na tego typu okoliczności. Jeśli chodzi o sukienkę, no to pochodzi ona z New Yorkera, kupiłam ją 3 lata temu, więc chyba już raczej nie jest dostępna. Jest dosyć krótka, z takiego lekko śliskiego materiału. Jeśli chodzi o buty, pochodzą z Deichmana z serii Graceland i tutaj założyłam do tej sukienki takie nieco kontrowersyjne rajstopy. Pochodzą one z Gatty i wyglądają tak, jakby się miało pończochy, więc są takie dosyć kontrowersyjne, lecz na Sylwestra i tego typu imprezy myślę, że bardzo fajnie wyglądają. Sukienka jest dosyć krótka, z takiego lekko śliskiego materiału. Jak widzicie, założyłam pasek, który dzieli mi sylwetkę na dwie części. Sukienka ma kieszenie, przez co nieco poszerza dolną partię ciała. Ma również taki fikuśny kołnierzyk. Jeśli chodzi o kolczyki, nałożyłam takie długie kolczyki z listkami, one pochodzą chyba z Orsaya. Fryzura, zrobiłam sobie taką opaskę z włosów, z warkocza, a resztę zwinęłam w taki malutki koczek, wpięłam kwiatek i tak wyglądała moja fryzura. Na ręku mam moją bransoletkę z charmsami, zaś na paznokciach mam lakier z Orly i jest to Kometa Halleya.
Troszeczkę jeśli chodzi o odcień nie pasuje, lecz postanowiłam użyć właśnie tego lakieru, ponieważ bardzo szybko schnie, ma różnego koloru drobinki, więc na Sylwestra nadaje się idealnie, więc w taki sposób właśnie prezentowałam się w tym roku w Sylwestra. Na koniec chciałabym Wam serdecznie podziękować za to, że spędziliście ze mną poprzedni rok i zachęcam Was do oglądania moich filmów w nowym roku 2014. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Pa, pa.